Na film zaprasza sponsor odcinka. LEGO City 60147 Łódź rybacka. Przeznaczona dla osób w wieku 5-12 lat. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki wędkarzy. Jest tu także rekin o długości około 7 cm. Łódź rybacka ma wymiary: wysokość 11 cm, długość 28 cm, szerokość 6 cm. Model jest świetnie zbudowany. Ma dwa silniki zaburtowe z obrotowymi śrubami, daszek nad stanowiskiem sternika oraz obrotowe krzesło dla wędkarza. Łódź rybacka może unosić się na wodzie. Dodatkowe akcesoria to dwie kamizelki ratunkowe, szara ryba, dwie pomarańczowe ryby, wędka oraz boja do złożenia. Zestaw składa się ze 144 elementów. Już dziś wypłyń na wielkie łowy. Sprawdź, czy wszystko zostało zabrane. Nie zapomnij o wędce i kamizelce ratunkowej. Łódź rybacka z pewnością będzie zachwycać swym wyglądem i świetną budową. Ma dwa silniki z obrotowymi śrubami, daszek chroniący sternika, a nawet obrotowe krzesło dla wędkarza. Łódź utrzymuje się na prawdziwej wodzie. Pozostało więc tylko zarzucić wędkę i czekać, aż rybka złowi się na przynętę. Może będzie to nawet rekin. Zestaw ten możesz dołączyć do innych z serii LEGO City albo bawić się nim samodzielnie.